Dzień dobry. Dzisiaj musimy wrócić na stare śmieci, czyli Anenji 24 V, 4 kW. Coś się pozmieniało. Tak więc cofamy się z powrotem do tego falownika. Mam z ostatniej dostawy, najnowszy model powiedzmy. Musimy go sprawdzić, musimy go ponownie przetestować. Ale najpierw kawusia. Tak więc kawusię dzisiaj z nami pije pan Artur Bukowski. Panie Arturze, dziękuję bardzo za kaweczkę, dziękuję. Oraz mam dwa problemy. Zobacz. Pierwszy problem jest taki. Moje panele robią 70 W w tej chwili, 60. Jak ja mam przetestować falowniczek na nich, co? Jak ja mam to przetestować? A drugi problem jest taki, mianowicie chciałem przywitać nowego patrona. Dokładnie pana Krzysztofa. Pan Krzysztof Tomanek, mój nowy patron od 2 dni, ponieważ tylko pana Krzysztofa widziałem na liście moich patronów. Zobacz. Pan Grzesiek 8980, Jaris, Przemysław, Bogdan Kocoł, Krzysztof Tomanek, Edison TV. Ja tych wszystkich ludzi nawet nie wiedziałem, panowie, że jesteście moimi wspierającymi. Nie miałem o tym pojęcia. Także masowo, masowo witam. Dzień dobry, dzień dobry. Już grawerka pracuje. Już grawerka graweruje wszystkich. Także nadrabiam straty. Nie mam pojęcia, dlaczego nie mam powiadomień z YouTube'a. Dlaczego tylko pan Krzysztof mi się wyświetlił. No ale jest jak jest. Mam nadzieję, że nie będzie miał mi nikt za złe, że go nie przywitałem w czasie. A więc mamy Anenji, konstrukcja bardzo dobrze znana. Mamy samą sieć. Podłączymy mu teraz sieć, tak jak poprzedniemu modelowi. Uruchamiamy guzik i nic się nie dzieje. Falownik nie pracuje bez magazynu energii. OK. Mamy plus i minus z baterii podłączony. A bo to aż aktywujemy. I teraz podamy mu 25 V, 5 A. Ruszył. Uruchomił się. Dajmy mu chwilę, niech uruchomi przetwornicę. Poszedł przekaźnik. Mamy na wyjściu 230 V. I teraz falownik pobiera 33 W na swoją pracę. Uruchomiona przetwornica, 230, gotowy do pracy, powiedzmy 33 W. Takie jest jego zapotrzebowanie na energię. Podłączymy mu sieć jeszcze z powrotem. Sieć podpięta. Gdzie jest ten ekran? Pobór cały czas ten sam, 32 W, wszystko z baterii leci.
Już powinna przestać mrugać ikonka, powiedzmy, z sieci, z synchronizacji, już powinna świecić ciągiem i powinien pokazać opcję bypassu. Natomiast nie, on strasznie długo synchronizuje, coś się dzieje, myśli nad czymś. Poczekamy, poczekamy. No, powiem Ci, że minęło półtora, dwie minuty i dopiero kliknął i dopiero, powiedzmy, zaakceptował napięcie z sieci. Zobaczmy sobie tryby pracy. SUB Solar, Utility Battery, bateria na końcu. SUF Utility, czyli tylko sieć, Solar, czyli tylko panele, SBU, czyli Solar, bateria, sieć, SUB, czyli to co teraz, Solar, sieć, dopiero bateria, a SUF to jest opcja wysyłania energii, czyli jeżeli wybierzesz ten tryb, to panele pompują całą energię w wyjście dla Ciebie oraz w baterię. Jeżeli na wyjściu już nie będzie obciążenia, bateria będzie naładowana, to nadmiar tej energii falownik wysyła do sieci z powrotem, do tyłu, czyli cofa Ci licznik.
Wiesz co, właśnie składam wideo i z uwagi na to, że już zrobiłem test, program ten, który teraz widzisz, może tak samo oznaczać Solar, Utility i Fail, czyli taki też dosyć nowy program, w którym falownik może ładować baterię, natomiast w razie braku energii ma się całkowicie wyłączyć, nie wolno mu korzystać z baterii.
Dajmy sobie standardowo SBU. Przeleciałem sobie menu z niego, od razu wyłączyłem te dźwięki, żeby mnie nie denerwowały, powiedzmy, klikania, ale widzę, że względem, powiedzmy, instrukcji menu się wcale nie zmieniło, tylko jest dodany punkt tutaj. 0,10, 0,6 był domyślnie, ja zmieniłem na 10 tak sobie o, ale z uwagi na napis Lion i symbol baterii uważam, że jest to po prostu adres do komunikacji z baterią, wiesz? Możesz sobie tutaj adres zmieniać, tak? Rozładowanie baterii możesz limitować, tak? Wszystkie ustawienia są standardowe, po prostu tak jak masz w instrukcji, tak jak było we wcześniejszych modelach. Natomiast ustawiłem mu tryb Sol, czyli nie Sol, pardon, czekaj, zaraz Ci powiem. Utility, UTI, dokładnie, tylko sieć, tak? Czyli tylko sieć, wszystko w bypassie idzie, baterii w ogóle nie wykorzystuje. Po odpięciu baterii tak samo, od razu się wyłączył. A powinien zostać na bypassie.
A więc mamy to, tak jak widzisz, kolega wisi na ścianie. Patroni również wiszą na ścianie i <laughs> nawet mam miejsce na następnych patronów. Ale co robimy? Wisi, tak jak widziałeś, menu wcale się nie zmieniło, nie ma jakiejś różnicy. Mamy w pełni uzbrojony falownik, czyli sieć, którą ma teraz niepodpiętą. Mamy baterię, to są te moje dwa piękne akumulatory. Teraz podłączymy w szeregu, czyli mamy 24 V. Akumulatory tak samo. I jeszcze nie podpiąłem baterii do falownika. No i mamy nasze panele. Teraz podłączę najpierw string paneli. Zobaczymy, czy z samych paneli się uruchomi. Uruchomił się z paneli, startuje. Dajmy mu chwilę. Tak jak widzisz, 230 od razu poszło. AC in będzie mrugać, ponieważ sieci nie ma. Ale 363 V. Tyle masy paneli. To teraz szybciutko jeszcze komunikacja z nim. Komunikacja nawiązana i jesteśmy połączeni również z moim magazynem 48V, także na pobór sieci nie zwracamy uwagi. Wchodzimy w ustawienia. Tak jak widzisz, wybrałem sterownik Sumry, ale normalnie się połączył. Mamy wszystkie ustawienia z falownika. Solar PV, bateria, bla bla bla. Tu będziemy mieli tak samo użycie sieci. No dobra, czyli tak. Z samych paneli działa. To w takim razie teraz podłączymy mu sieć. O, tu mamy 0 W, tak? Ma sieć wykrytą, musimy chwilę poczekać, aż się zsynchronizuje z nią. 630 W poboru. Niech się rozgrzewa. Sieci dalej nie zapiął jeszcze. Ale panele robią 250, 300, PV 430 W, 440, 400, o, 500 W panele. Nie wiem, ile teraz w szczycie dadzą, ale zaraz je przeciążymy. Nie ma baterii podpiętej, przypominam. O! Zobacz, co się dzieje. 410, 420. Mój grzejnik na pierwszym biegu 630 W powinien brać. A falownik zlimitował to, nie odciął się z błędem, tylko po prostu zatrzymał się na 430 i już więcej nic nie dawał, bo nie dawały panele więcej. Teraz tak, w międzyczasie, jak mówiłem, zaakceptował sieć, zsynchronizował i teraz leci z sieci 340, natomiast 300 parę leci z paneli, tak? SUB chcemy, tak jest, SUB. PV 415 W, a z sieci bierzemy 160 brakujące. 160 brakujące według 180 według falownika, natomiast według gniazdka bierzemy 216, czyli 40 W jeszcze tracimy na pracę falownika.
160, tu z sieci bierzemy 190, ale bardzo fajnie, że powiedzmy limit zrobił. Dobra, dawaj 1300 poboru. Tu sama przetwornica z baterii, to będzie wszystko to samo, tu się nic fizycznie nie zmieniło. Tu mamy modyfikację w oprogramowaniu. 1300 włączyłem grzanie, 580 robią nam panele, 620 my bierzemy z sieci, bo tyle potrzebujemy. Natomiast realnie bierzemy 670. Tracimy cały czas 40 W na pracę falownika, na pracę przetwornicy. 40-50 W to i tak jest spoko, to i tak jest spoko, ale poczekaj, poczekaj, jeszcze raz wyłączymy sobie grzejniczek w ogóle. Wyłączony. Dawaj ten prąd. Z powrotem sieć odpięta. Nie ma magazynu energii, ma tylko panele podłączone, nic więcej. I uruchomimy znowu pobór 600 W. Pierwszy bieg. O, to teraz już wyłączył. Teraz już wyłączył z błędem 15. Ale przed chwileczką bardzo fajnie zrobił. Przed chwileczką po prostu się zablokował na 400 paru i tyle, i tak został. Jesteśmy w trybie SUV. Sieć jeszcze niezsynchronizowana. Uruchamiamy jedyneczkę. Ten sam błąd, czyli nie ma różnicy, który tryb wybiorę. To dlaczego przed chwileczką nam tak fajnie chodził? Dlaczego przed chwilą nam trzymał te 415? Zmieniliśmy tryb na sol, tylko panele. Zrestartowaliśmy go. Uruchamiamy pobór. Sam wentylator. Poczekajmy, niech wskoczy na monitorze. Komunikacja z nim. Dobra, mamy komunikację. Obciążenia nie ma zero, nie widzi w ogóle. Natomiast jest obciążenie, bo mamy load 18 W na wyjściu. Ale uruchamiamy grzejnik na 600 parę wat, tylko z paneli, w trybie sol i zaczynamy grzać. 240, 260, 420, 460, 80 i co, i koniec? Sam się zrestartował, dojechał do limitu 500 parę i się zrestartował. Znowu dajemy pobór. 350 W, 360, do 600 parę powinien lecieć, a panele tylko 500 były w stanie dać, 570 chyba. No, 360 W i więcej nie chce iść. Widzisz, co się dzieje? Jeszcze liczmy stratę na pracę falownika, czyli 400 parę panele teraz robią. Ale teraz limituje. Teraz znowu nie, po prostu nie idzie wyżej, nie restartuje się, tylko trzyma się na tym poziomie 300 parę wat.
I na wyjściu zobacz, co się dzieje. 200, 207. Nie trzyma stabilnie. Zaraz będzie reset. Wyzerowało, widzisz? No za drugim podejściem powiedzmy chodzi to, ale jest to takie na słowo honoru, wiesz. Z sieci nie mamy nic. Z PV mamy 260 V, 380 W. Grzejnik jest ustawiony na 630, natomiast więcej nie dostaje. Falownik sam już limituje i trzyma się na tym poziomie. Fajnie, że dali taką opcję. Fajnie, że dali taką opcję. Idzie w chmurze, bez baterii i bez sieci. I teraz podłączymy mu sieć. Tak jak widzisz, 380. Nie jest to za stabilne wcale, bo zresetował się kilka razy. I idzie dalej. Ma sieć zapiętą, synchronizuje ją, ale dalej nie daje mi 600 W. Poczekamy. Dobra, nic się nie zmieniło. Cały czas mruga ta sieć. Musimy poczekać, bo tam około 2 minut się to uruchamia. Ale tak jak widzisz, cały czas panele PV Power 400 W powiedzmy. My chcemy 630, tyle nie dostajemy. Falownik sam limituje i nie potrafi utrzymać napięcia idealnego. Teraz ma sieć, już się wspomaga, bo widzę, że grid voltage stoi 228. O, klikła sieć. I co robi? Już z paneli bierze 300, znaczy z sieci. Panele 180. Ale zobacz, jak urosło napięcie na panelach. Zaraz dopiero zacznie je obciążać prawidłowo. Teraz bierze sobie pół na pół. No nie, nie bierze wcale pół na pół. Więcej bierze z sieci niż z paneli, a jest w stanie mocniej je obciążyć. <clears throat> Dobra, zmienimy mu tryb SOL na SUB. Zmienimy na SUB, Solar Utility Battery. Dobra. Wstecz. 200 W bierze z paneli i 360 bierze z sieci. Dołożymy grzejnik na kilowat. Wszystko leci z sieci, z paneli tylko 200 W, a panele są w stanie teraz 500 dać. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się to oprogramowanie. Czyli Anenji w nowej wersji zachowuje się gorzej niż w starej. Dobra, podłączymy mu teraz baterię. Wiesz, czego nam brakuje? Ja wiem czego. Miernika cęgowego. Miernika cęgowego, żeby sobie teraz na przewodzik z baterii wrzucić i zobaczyć, co się dzieje na baterii.
Teraz z baterii bierze 9 A, 9,5 ampera bierze z baterii, czyli 200 parę wat, a 400 bierze z paneli. Widzisz? Dostał baterię i teraz prawidłowo obciąża panele, czyli mamy 239 V na panelach, a przed chwileczką mieliśmy 340. Nie obciążał w 100% paneli. Teraz mamy 240, ponieważ MPPT obciąża. No i produkcję mamy od razu większą, nie? 413 W, 430. Czyli dopiero jak dostał baterię, to zachowuje się prawidłowo. Z baterii bierzemy 10 A, 9,5 ampera. Cholipka, muszę coś pomyśleć nad tym. Nie wiem, czy to będziesz widział. No nie jestem w stanie tego zrobić. No 9,70 tyle pobiera z baterii. Czyli mogę Ci zrobić takie podsumowanie. Oprogramowanie jest zmienione w stosunku do poprzedniego, czyli teraz powinien limitować Tobie pobór. Jeżeli Ty podłączysz 1 kW, a panele tylko 500 W dają, to on to limituje, tylko 500 W Ci daje. W porządku, działa to tak w kratkę, tak jak widziałeś, kilka razy się zrestartował, musiałem go zresetować i zmienić tryby, bawić się. Co któryś raz łapie to limitowanie i pracuje poprawnie. To powiedzmy, no do tego akurat mam mieszane uczucia. Do pracy bez magazynu energii, którą zmienili, no już mam zastrzeżenia. Jest gorzej. Jest gorzej niż było wcześniej. Wcześniej lepiej obciążał te panele. Nie obciążał ich w 100% bez magazynu, ale lepiej się to zachowywało niż teraz. Teraz mniej wyciąga z paneli, jeżeli nie ma baterii zapiętej. MPPT obciąża powiedzmy na 30% panele tylko. Dołożymy grzejnik na 1,5 kW. Czy coś się jeszcze z paneli więcej wyciągnie? Nie. Z paneli trzyma to samo. 350 W panele. Ciekawe, czemu tak mało w ogóle. Ta pogoda, kurde. Dobra. Mogę wyłączyć. Tak więc, jak widzisz, nie zawsze nowsze znaczy lepsze, wiesz. W tym przypadku co? Odcięli nam powiedzmy tryb pracy w bypassie z samej sieci. Poprawili teoretycznie, poprawili pracę z samych paneli, tak? Bez magazynu, jeżeli podłączysz panele, możesz pracować. Teoretycznie to poprawili, natomiast praktycznie widziałeś, jak to wygląda. Falownik się może zrestartować, za chwilę dalej z niego korzystasz i choćby nigdy nic, pracuje sobie bez problemu. Oraz MPPT, tak? Wcześniej ta hybryda, jak chodziła powiedzmy bez baterii i samych paneli, to ja widziałem, że obciąża mniej panele, mniej więcej na 80%. I wiedziałem o tym i powiedzmy to było takie akceptowalne, no taki jest ten model, tak ma, ten typ tak ma i tak było super, że chodzi w locie. Natomiast teraz też chodzi w locie z samych paneli, ale obciąża panele 40% obciążenia, powiedzmy 50%, połowę mocy z tego, co może, wykorzystuje z paneli i więcej ciągnie z sieci. Na samą pracę z sieci standardowo 35 W, nic się tutaj nie zmieniło, no co ma się zmienić, skoro nic nie jest dołożone, gdzieś ta energia by musiała uciekać. Natomiast jeśli wybierzemy, że ma nie korzystać z sieci, nie korzysta z tej sieci, czyli to też już było i też działało prawidłowo. Nigdy tamten model nie brał nadmiaru, powiedzmy, z sieci względem tego, co mu ustawiliśmy. Ale zobaczymy, zamówię tą 4 kW wersję EASUNa. Zobaczymy SMG trójkę, to jest klon przecież tego falownika. Zobaczymy oprogramowanie w EASUNie, co zrobi, jak się zachowa. A może kopię z EASUNa wgrać do tego, co? No i dobra, mistrzu, myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Natomiast w opisie filmu dałem link, w którym możesz postawić mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć, powiedzmy, w formie takiej właśnie wirtualnej kawy. Dzięki czemu w każdym przyszłym odcinku właśnie mogę każdemu z osobna za taką kawkę podziękować i mogę tak rozpocząć, powiedzmy, kolejne wideo. Dodatkowo, powiedzmy, każdą wpłatę powyżej 30 zł, każde takie wsparcie postanowiłem umieszczać tutaj, na magazynie energii. Przy pomocy grawelki laserowej na stałe nakładam każdego takiego wspierającego, tak? W ramach takiej, powiedzmy, wdzięczności.